Witajcie kochani na moim kanale. Na samym początku bardzo serdecznie dziękuję Wam za wszystkie komentarze, które zostawiliście pod ostatnim filmem. Zachęcam wszystkich do subskrybowania mojego kanału oraz do śledzenia mojego Instagrama, do którego link znajdziecie w opisie filmu na dole. Na początku przyszywamy element do naszego projektu 360. Zaczęłam dzisiaj tak szybko, ponieważ nie mogę doczekać się tego, co przygotowałam dla Was dzisiaj, ale to za chwilę. Dzisiaj przyszyjemy sobie tutaj taki element na łapkę misia, jaki znajduje się tutaj i po tej drugiej stronie. Kolejny element został już przez nas przyszyty. Na początku chciałabym Wam się czymś pochwalić, ponieważ jak wiecie, ostatnio w haulu wyprzedażowym można było kupić ode mnie projekt specjalny, czyli kurtkę taką karmelową. I ta kurtka się sprzedała. W dodatku osoba jest bardzo zadowolona. Otrzymałam wspaniały komentarz, wspaniałą wiadomość i to jest mój mały sukces. Jestem z tego powodu bardzo szczęśliwa. Nie ze względu na to może te 100% szczęścia nie pochodzi tylko ze samej sprzedaży, tylko właśnie jaką wiadomość od tej osoby otrzymałam i że jest ona zadowolona. I naprawdę jestem tak szczęśliwa, że po prostu dostałam takiego powera, dostałam takich, mnóstwo we mnie jest pozytywnych teraz emocji. Jestem po prostu bardzo, bardzo szczęśliwa. Dzisiaj, tak jak obiecałam, będzie dużo koloru niebieskiego i postaram się przenieść Was do mojego świata, do świata mojej wyobraźni. Zapraszam wszystkich do oglądania. Na początku trochę błękitnego nieba. Patrzymy sobie na piękne niebo. Gdzieś po niebie przesuwają się chmurki pierzaste, jest tam cieplutko, miło, świeci słoneczko, jest wspaniała pogoda. Sweter kupiłam za 6 zł. Jest on naprawdę cudowny, taki twórczy, wszystko się na nim co najpiękniejsze dzieje. Jest taki pierzasty, cieplutki. Dodatkowo tutaj ma takie zapięcie i podczas prania zauważyłam teraz, jak nagrywałam dla Was stylizację, że jeden sznurek przeszedł sobie tutaj na tą stronę, a drugi jest tutaj wewnątrz i będę musiała po prostu to sobie przewlec, ale i tak uważam, że sweter jest przepiękny.
Jest jeszcze piękniejsza pogoda, jeszcze bardziej świeci słońce. Nasza twarz jest w blasku promieni słonecznych. Jest przepiękne, błękitne niebo. Gorset, który kupiłam za 2 zł. Jest on marki Lipsy London. Ubrałam go pod pierzasty, błękitny sweterek, ale również wyświetli Wam się stylizacja taka przedstawiająca po prostu ten gorset. Już nie ma słońca, jest nadal błękitne niebo, ale gdzieś zaczyna się chmurzyć, zaczyna przybierać niebo inny odcień, coś zaczyna się powoli, delikatnie dziać. Marynarka, która jest z domieszką lnu, kupiona za 2 zł, złoty akcent w postaci pięknego guziczka, przepiękne kolory, w paski takie błękitne i troszeczkę takie ciemniejsze, niebieskie. Jest ona śliczna, oversize'owa, nie mam zamiaru nic z nią robić, jestem w niej zakochana. Niebo zmieniło kolor. Jest już coraz ciemniej, zaczyna się naprawdę coś dziać. Już nie jest błękitne niebo, tylko jest lekko takie przyciemnione. Sweter, który kupiłam za 8 zł, jest bardzo ciepły, jest w przepięknym kolorze. Rękawy są długie, niekoniecznie mogą zakrywać moje dłonie, ale to jest efekt zamierzony. Specjalnie sobie te rękawy wydłużyłam, żeby moich rąk nie było widać. Bardzo mi się ten efekt podoba, efekt takiego schowania, ukrycia, bo zaczyna się w końcu coś dziać. Sweter jest wykonany w 100% z wełny. No i pojawiły nam się kumulonimbusy, pojawiły się chmury kłębiaste, niebo zrobiło się ciemniejsze, bardziej ponure, jest mnóstwo chmur na niebie. Po prostu chmury zakryły nam całe słońce, nie widać już tego blasku, chociaż słońce stara się wygrać walkę z chmurami, ale jest ich bardzo dużo, są takie ciężkie, pełne deszczu. Koszula, która jest w przepięknym niebieskim odcieniu, jest ona cała gnieciona. Dodatkową zaletą tej koszuli jest to, że jest dwustronna. Pod spodem mamy czarny kolor. Nie będę już tego przewracała, czyli opcja taka, że można nosić sobie na drugą stronę. Koszula kosztowała 2 zł i uważam, że jest rewelacyjna. Zaczął padać delikatny deszcz. Teraz bardziej się rozpadało i stylizacja, którą mam na sobie, jest to właśnie bluzka, która wyświetli Wam się i ma ona na sobie mnóstwo srebrnych cekinów, które odbijają się w kałużach. Srebrne cekiny to krople deszczu, rozpadało się na dobre. Jest mnóstwo, mnóstwo kropel deszczu, które przepięknie sobie padają. Słyszymy taki przepiękny dźwięk i szum. Delikatnie zaczyna wiać. Bluzkę kupiłam nową z metką.
Specjalnie dzisiaj ją założyłam do dzisiejszego wyjątkowego filmu, żeby jeszcze bardziej wprowadzić siebie i Was w ten klimat mojej opowieści. Jest ona naprawdę bardzo ładna. Prałam ją w ręku, ponieważ zresztą tak było napisane na metce. Ostatnio się tym raczej kieruję. Zapłaciłam za tę bluzkę 10 zł. No i się rozpadało. Strasznie wieje. Kolory są takie dżdżyste, jest dużo zieleni, jest trochę błota. Zrobiło nam się ponuro, ale nadal jest ciepło. Gdzieś tylko delikatnie widać przebłyski słońca i delikatnie widać kawałek błękitnego nieba. Ale to są takie bardzo, bardzo delikatne prześwity. Sweter, który kupiłam, jest naprawdę śliczny, jest wykonany z wełny. Kosztował 8 zł. Ma przepiękne kolory, tyle się na nim dzieje. Gdzieś tutaj są takie kremowe pączki kwiatów. Przecudowna mozaika, która się na nim znajduje. Jak możecie zauważyć, jest tutaj, wydobywa się gdzieś na tym swetrze kolor niebieski, taki, który idealnie pasuje do mojej stylizacji. Chodzi mi o zestawienie tego swetra z kozakami, które są w identycznym kolorze jak te szlaczki tutaj, niebieskie. Sweter jest cudowny. Zachmurzyło się teraz tak bardzo mocno, chyba będzie burza. Jest naprawdę granatowe niebo, nie widać żadnych przebłysków błękitnego nieba. Jest po prostu taka cisza przed burzą. Chociaż kolor nieba zwiastuje, że będzie coś się bardzo takiego mocnego działo. Spodnie, które były przeze mnie zwężane, wyświetli Wam się stylizacja.
Dodatkowo ma ona tutaj pasek i jest ona na mnie za duża. Ratuje mnie sytuacja ubrania do tej sukienki paska. No i powiem Wam szczerze, że nie mam zamiaru tej sukienki zwężać. Buty, które do niej dobrałam, są w kolorze tego fioletu, tych pięknych tutaj plamek, które znajdują się na całej powierzchni tej sukienki. Ciekawe guziki. Sukienka bardzo mi się podoba i kosztowała 5 zł. W końcu zaczęło się przejaśniać. Gdzieś już widać słońce, chmury przesuwają się. Jest coraz więcej promieni słonecznych, zaczyna nam się robić jeszcze cieplej. Jest po prostu pięknie. Ta bluzka kosztowała 4 zł. Jest ona zapinana na zamek. Jest na mnie za duża, ale przy użyciu paska wydaje mi się, że wygląda to fajnie. Cała ta stylizacja. Mnóstwo jest na niej kolorów takich beżowych. Właściwie to są paski fioletowo-beżowe. Jest ona bardzo ciekawa. Jeśli chodzi o stylizację, to zestawiłam ją z moimi fioletowymi kozakami, które po prostu idealnie do tej bluzki pasują. Można też ubrać jakieś takie beżowe i wówczas też beżowe jakieś spodnie. Wtedy stylizacja będzie bardziej taka opanowana, natomiast bluzka będzie taką wisienką na torcie. Nie ma żadnych metek, jeżeli oczywiście nie mówię o składzie albo też nie mówię o rozmiarze, to po prostu tych metek nie ma. Zaczyna się zielenić. Zaczyna się zielenić po tych wszystkich burzach. Coś pięknego zaczyna się w przyrodzie dziać. Marynarka, która kosztowała 2 zł, jest stara, piękna, troszeczkę wymagała ode mnie pielęgnacji, ale tak tylko troszeczkę. Ma przepiękne złote guziczki, które są takim akcentem występującym na niej. Jest śliczna, jest świeża, jest w takim delikatnym, miętowym kolorze. Tutaj również na rękawkach mamy guziczki. Uwielbiam tę marynarkę i w ogóle kiedyś nie dopuszczałabym do siebie takiej myśli, że ubiorę marynarkę, żakiet z krótkim rękawem, bo gdzieś tam to mi się nie podobało. A tu taka po prostu niespodzianka. Ja jednak sięgam chyba naprawdę po wszystko to, co mi się podoba. No i ta cena. 2 zł to po prostu rewelacja i powiem Wam, że była jeszcze taka w kolorze fuksjowym, również tego samego dnia za 2 zł. Jednak gdy pani zobaczyła, że wzięłam tę marynarkę, ten żakiet, to po prostu, bo zaczęłam się zachwycać. Może niepotrzebnie, dlatego że ona od razu się odwróciła i wzięła mi dosłownie sprzed nosa tę w kolorze fuksjowym. Mam nadzieję, że będzie jej się świetnie nosić.
Coraz bardziej robi się zielono. Już wiosna naprawdę zawitała do nas pełną parą, jak to się mówi. Jest coraz więcej kwiatów. Gdzieś zaczynają się przebijać takie piękne, białe róże. Widać mnóstwo, mnóstwo kwiatów. Ta sukienka była przeze mnie przerabiana. Wyświetli Wam się zdjęcie. Dałam jej drugie życie, ponieważ pierwotnie wyglądała jak taka stara garsonka, taka po prostu prehistoryczna. W tym momencie chciałam gdzieś ten styl taki tych garsonek przemycić tutaj do naszego świata współczesnego, do tej współczesności, codzienności, żeby po prostu mąż nie wstydził się ze mną wyjść, jeżeli założę tę sukienkę. Postawiłam na ultra krótką długość i ta długość mi się podoba, ponieważ nadaje jej właśnie nowoczesności w ten sposób. Dodatkowo dół wykończyłam sobie białą Wspierajmy się, kobietki, koniecznie. Dziękuję Wam za oglądanie i zapraszam do kolejnych filmów. Koniecznie zachęcam do subskrybowania mojego kanału oraz do śledzenia mojego Instagrama, do którego link znajdziecie w opisie filmu na dole. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.